Witajcie kochani. Mamy dzisiaj Niedzielę Palmową i to jest taki dzień, kiedy wspominamy wjazd Jezusa na osiołku do Jerozolimy. W Jerozolimie będą się działy najważniejsze wydarzenia w życiu Jezusa. Męka, śmierć i zmartwychwstanie, które stanowią absolutne centrum naszej wiary. I chcę Was zachęcić do tego, abyście w tym wielkim tygodniu towarzyszyli Jezusowi. Zobaczcie, że najczęściej nasza modlitwa jest pełna nas. Prosimy, mówimy, zajmujemy się sobą, prosimy, żeby Jezus zajął się naszymi problemami. Pełno jest naszego ja. I w Wielkim Tygodniu jest okazja, żeby odwrócić trochę rolę i powiedzieć: Panie Jezu, ja chcę być z Tobą, jesteśmy przyjaciółmi, będę Ci towarzyszyć w tym, co będziesz przeżywał. Nie wiem, czy wiecie, ale jak Pan Jezus powoływał apostołów, ale możemy to rozszerzyć na uczniów, na nas wszystkich, uczniów Jezusa, to pierwszy powód, dla którego powołał apostołów, był taki, żeby Mu towarzyszyli. Dał im różne zadania, żeby nauczali, żeby wypędzali złe duchy, żeby uzdrawiali, ale jak otworzymy trzeci rozdział Ewangelii Świętego Marka, to pierwszy powód, dla którego Jezus powołał apostołów, żeby Mu towarzyszyli, żeby z Nim byli. I mamy dobrą okazję, żeby zrealizować to powołanie. Żeby tak jak zawsze Jezus jest z nami, w tych dniach szczególnie być z Nim. Powiem Wam, że miałem jakiś czas temu takie małe nawrócenie. Jestem wielkim grzesznikiem, dlatego staram się nieustannie nawracać. Mam już w swojej przeszłości różne mniejsze i większe nawrócenia, ale między innymi miałem takie, kiedy Pan Jezus pokazał mi, że kiedy wpatruję się w krzyż, to powinienem widzieć przede wszystkim miłość. Miłość. Nie cierpienie Pana Jezusa, nie to, że On cierpiał z powodu moich grzechów, ale przede wszystkim powinienem widzieć Jego miłość. Dlatego, żeby tak maksymalnie zanurzyć się właśnie w miłości Jezusa w tych szczególnych dniach, chcę Wam zaproponować takie trzy kroki, trzy zadania, które Wam w tym pomogą. I pierwszy z nich jest taki, aby położyć na swoim biurku albo w jakimś innym ważnym miejscu w pokoju, a spędzamy teraz praktycznie cały czas w domu, bo jest kwarantanna, Krzyż. Macie albo od bierzmowania krzyż, albo jakiś wiszący na ścianie. A może ktoś zrobi tak jak na pielgrzymce, że z dwóch gałązek zwiąże je nitką, zrobi krzyż swój osobisty i też on będzie w zasięgu ręki, w zasięgu wzroku i będziesz na niego spoglądać bardzo często w ciągu dnia i przypominać sobie o tym, jak wielka jest miłość Jezusa do ciebie. Druga moja podpowiedź jest taka, żeby każdego dnia przeczytać fragment Ewangelii. Przygotowałem Wam fragmenty tych Ewangelii, na końcu odcinka je zobaczycie, na każdy dzień Wielkiego Tygodnia. Co Jezus przeżywał? I żeby sobie przeczytać i pobyć z Jezusem w tym, co akurat On będzie przeżywał. I trzeci krok, trzecie zadanie dla Was jest takie, żeby do tego towarzyszenia Jezusowi zaprosić też Maryję. Ona w doskonały sposób była z Jezusem. Symbolem tego jest czwarta stacja Drogi Krzyżowej, kiedy takie piękne spojrzenia były wymienione, głębokie między matką a synem. Matka jest zawsze bardzo blisko dziecka. I zobaczcie, że Maryja, chociaż wszystko widziała, była tak głęboko z Jezusem, ona nie popadła w rozpacz. Ona nie dała się sparaliżować przez smutek, przez lęk, przez niepokój. Ona w atmosferze takiej cichej nadziei oczekiwała na zmartwychwstanie i doczekała się. I po to chcemy być z Jezusem w Jego męce, w Jego śmierci. Po to chcemy Mu towarzyszyć, aby też w nas dokonało się jakieś zmartwychwstanie. Ja czasem staję taki bezradny wobec jakichś pokus, wobec jakichś trudności. I sobie wtedy myślę, przecież Duch Święty sprawił, że dokonało się zmartwychwstanie. I ten sam Duch przypomniał nam o tym w przedostatnim odcinku ksiądz Tomek. Tydzień temu w niedzielę słyszeliśmy w drugim czytaniu też o tym, że ten sam Duch w nas zamieszkuje. Ten Duch, który dokonał zmartwychwstania Jezusa. Duch Święty. I On w moim życiu też może dokonywać różnych wskrzeszeń, różnych uwolnień, różne zmartwychwstania się mogą dokonywać w moim życiu. Ale te pierwsze kroki to są kroki z Jezusem przez Jego mękę, przez Jego śmierć, przez Jego właśnie koniec końców zmartwychwstanie. Dlatego niech Maryja też nam pomoże, też nas poprowadzi. Zobaczycie na koniec odcinka właśnie te trzy kroki jeszcze raz. Krzyż, Słowo Boże, będziecie mieć namiary na wszystkie Ewangelie w Wielkim Tygodniu i też odnośnik do teledysku. Są tam wycięte fragmenty z filmu Pasja, żebyście mogli popatrzeć na twarz Maryi, na to, jak ona towarzyszy Jezusowi, jak z Nim jest. I spróbujmy wszyscy, tak jak ona, wejść maksymalnie w mękę Jezusa, czyli wejść maksymalnie w Jego miłość do nas. Ja też do Was z ogromną miłością się uśmiecham. Życzę Wam dobrego Wielkiego Tygodnia i dobrych świąt. Niech dokona się w Tobie jakieś zmartwychwstanie. Oby tak było.